Cześć! Bardzo serdecznie Was witamy. Cieszymy się, że dołączyliście do naszej wspólnej modlitwy. Dziś przytoczymy słowa z dzisiejszej Ewangelii. Przyjdźcie do mnie, wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz Waszych. Módlmy się dzisiaj w intencji księży i o nowe powołania kapłańskie, zakonne pomyślcie w intencji, jakiego księdza chcecie się pomodlić. Zapraszamy Was do wspólnej modlitwy, anioł pański, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A to ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej amen. A słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej amen. Módl się za nami, święta Boże Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Młodmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, raz wlać serce nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały z byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomódlmy się w intencji zmarłych. Wieczny odpoczynek raczej im dać, Panie. A światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Wam bardzo za wspólną modlitwę. Bardzo Was serdecznie pozdrawiamy. Do usłyszenia jutro. Cześć. Dobrego dnia. Cześć. Dzięki.